Zobaczmy, co jest w środku. Zapiekany makaron. Kiełbaski i leczo. I jajecznica pewnie. Jajecznica i naleśniki. Ale masz śniadanie.
Patrz, jakie rewelacyjne śniadanie. Zobacz, jakie mam rollsy, mam tutaj sałatkę.
To idealne dla ciebie jest.
Idealne moje śniadanie.
Zobacz, jest nawet galareta. Ale fajnie są te poprzekładane pomidorki.
Ekipa spakowana, witajcie, proszę bardzo.
Twój telefon się włączył.
Mój telefon się włączył. My właśnie wyruszamy w dalszą drogę. Pałac Poledno polecamy. Mimo że było tu wczoraj wesele, to absolutnie nam to nie przeszkadzało. Byliśmy... No i dzisiaj też będzie wesele. Słuchajcie, jesteśmy po śniadaniu. Śniadanie wybitne, naprawdę. Wybitne. Mnóstwo było gości z Niemiec. Z tego, co widziałam, obsługa też po niemiecku mówiła. Także jak jesteście z tych okolic tutaj, to miejsce na wesele piękne. Jak tam ci się podobało, rybko? Fajnie było? Rzeźbą jesteś. Mam rzeźbę, słuchajcie, nie dziewczynkę. O. <laughs> Chodź. Tam na dole już szykują na wesele. Jedyny minus to brak windy tutaj. Kochanie, daj mi tą torbę, nie chcę, żebyś... Po to się chodzi na siłownię. Także idziemy teraz, słuchajcie, rozliczyć się za pokój. I spadamy dalej w drogę. Jedziemy do Mielna. Mieliśmy jeszcze wpaść do Darka rodziny po drodze do Wielkopolski, ale tak nie mamy... Musielibyśmy odbić trochę do tej Wielkopolski, tak w bok trochę. I półtorej godzinki jechać jeszcze nie w tym kierunku, więc pewnie pojedziemy, jak będziemy wracać za tydzień. Pewnie wtedy ich odwiedzimy. A ja muszę, słuchajcie, zajechać do natury, bo nie mam żadnego podkładu ze sobą. Zapomniałam podkładu. Wszystko oprócz podkładu. Ulala, jaka pogoda, słuchajcie. Ale słoneczko. No żeby cały tydzień nam się tak utrzymało nad morzem, bo znajomi byli, słuchajcie, i niestety, ale padało. A co dzisiaj bezchmurne niebo. Wczoraj po drodze, słuchajcie, złapała nas burza, było bardzo, bardzo nieprzyjemnie. No, kot mi siedzi, zobaczcie, i Basia, i kot. Dobra, chowam rachunek i idziemy do autka. Może ja podjadę autem, co? Żebyś nie szedł. Podjadę. Dobra? To trzymaj kamerkę.
Czy jesteście już gotowi na sezon Halloween? A tu jakie słodkie są. Ty lubisz takie wszystkie pieski takie? I liski. Co znalazłaś?
Zobacz, jakie lunchboxy z Olafem. Z minionami. Super, nie? Te lunchboxy.
Z Przypatrola mamy, ale małe są.
Przyjeżdżamy koło mini zoo w Białym Borze. <laughs> Jak się zatrzymacie w drodze nad morze, możecie zajrzeć do zwierzątek. Cześć, kuska. Gorąco. One mają takie oczy niesamowite. Tak, kuski. Gorąco, wszystkim gorąco. Także taki małe mini zoo. Każdy może sobie wejść, obejrzeć. Po prawej stronie, jak się jedzie, po lewej stronie jest taka znana knajpa w Białym Borze, a po prawej właśnie jest mini zoo. Możecie sobie wtedy zajrzeć do zwierzątek. Króliczki, a nie można karmić zwierząt. I strusie. Tak, są i strusie. Tu różne kury. Widziałaś strusie, rybko? A gołąbki są, widziałaś? A to jakieś zabawne są, tak, zabawne ptaki. Nie mam pojęcia, musimy przeczytać gdzieś.
Dotarliśmy.
Dojechaliśmy, łazy, piękna pogoda i piękny domek.
A mam piękny domek.
Już wam pokazujemy domek. Pokaż, póki się nie wypakujemy.
Nie wypakowaliśmy. Tak wygląda domek. Mamy mały tarasik. Tutaj owocki na nas czekały. Wow! Ale pięknie. Cześć, lalku! Jest kanapa. Mamy kuchnię. Tam u góry jest łoże.
Że będę się bał.
Będziesz tam na górze się bawić, tak?
Będzie
No to super. Ale sztosik. Łazieneczka. Hejo. Mamy prysznic. I lecimy dalej. Twoje zabawki. I masz całą sypialnię swoją.
To nie moja.
Nie twoja?
Jest mi na górze.
Ty śpisz na górze, a tu jest nasza pewnie. Ale sztosik. To ja mogę pokazać na górze, gdzie śpisz? Tutaj śpi mała, mówi. Że ona śpi na górze. No dobra. Jak chcesz spać tu na górze. Ale super. Ale w ogóle nie jest włączona klima, a jest tutaj fajnie, chłodno, przyjemnie.
Pięknie. Naprawdę pięknie. Córa poznała sąsiadkę.
Już ma przyjaciółkę.
Jest rok od niej starsza, więc świetnie się bawią razem. Ona w ogóle widzę, że widzi taki autorytet w starszych dzieciakach.
No, chyba zawsze tak jest. Słuchajcie, my już po śniadaniu było super. Nic nie nagraliśmy. W sumie jutro wam nagramy śniadanie.
I mamy troszkę bałagan? Nie, w sumie się zadomowiliśmy się po prostu.
Tak, rzeczy nasze leżą.
Troszkę słabo, że tam nie ma tego miejsca na te pałeczki, żeby je schować. On tak na widoku są.
Na co?
Na te miotły i ten.
Nie, no co ty.
A jakby tutaj można było, jakby to było wyżej, to można było je do środka.
Spoko.
Tu boiler jest.
To w środku chyba jest boiler, no. Nie, no tak wiesz.
Dobra, ja się wziąłem za rozkładanie naszych rzeczy, bo ja po prostu uwielbiam, jak jest tak porządek i nie jesteśmy cały czas na walizkach. Mamy tutaj ogromną szafę, jak widzicie, więc jak się rozłożę, to wam pokażę, jak to wygląda. Tutaj tylko brakuje takiej szafy. Czy tu jest szafa? Jest! O wow, i jaka głęboka! Nie zauważyłem jej, bo to wszystko takie zlicowane. Pięknie. I tu już jeszcze taki pasek LED. O, można w nocy włączyć. Bardzo ładnie wygląda. A po czym się skapnąłem, że jest pasek LED? Po kropeczce niebieskiej, bo mam w szafach taki. No i oczywiście tutaj też jest miejsce na jakieś drobiazgi. O, też można ciuszki włożyć, więc miejsca jest sporo. Tutaj wam jeszcze pokażę. Mamy zmywarę pod spodem, lodówkę, jeszcze owocki. Z wczoraj oczywiście tutaj mamy śmietniczek, jakieś naczynia do gotowania, sztućce. W ogóle szklanek i wszystkiego jest na 6 osób, więc idealnie.
Tak, tak, tak. Bardzo dużo rzeczy.
No, fajnie. Co on tam zrobiła? U góry bazę jakąś?
Bazę swoją zrobiła, tak, oczywiście.
O tak, ma bazę tam.
Zobacz.
Odkurzacza tylko brakuje tutaj.
Rumby.
No takiego ręcznego nawet.
<laughs> Nie, ręcznego chyba podjadę do apteki, bo u nas wszyscy mamy chrypę.
Też tak chciałem ci to powiedzieć.
Bo chciałeś mi zasugerować, więc patrzę, gdzie tu jest apteczka, ale to jest tu w ogóle, 600 metrów stąd.
No.
W miasteczku, dobra.
Kawałek.
No. Także w takim razie apteka rusza.
Ruszasz?
Wiesz co, to przejdę się.
A, no tarasik. Nie, to daleko będzie, Karo.
Przestań, przejdę się.
A jak będziesz dużo miała leków?
Ile mam mieć leków?
Nie wiem.
Tabletki do ssania?
Tu takie fajne przegródki są, można się zasłonić, ale no ja tam odsłonięty lubię widzieć, co się dzieje dookoła. Nasze ręczniczki, widzę, że ludzie robią pranie, bo są pralki przy basenie, więc można zrobić pranie. Ty leć do apteki, ja idę składać ubrania.
Tak, idę kupić tabletki, myślę, czy coś jeszcze kupić.
Kup tabletki do zmywarki i tabletki do pralki.
O.
Nie wiem, czy do pralki trzeba, bo tam nie ma monety.
Wiesz co, tu nie ma supermarketu na mieście. Ja byłam wczoraj w Żabce, ale to, wiesz, tutaj bardzo mało rzeczy jest. Taka żabka, gdzie były same piwa.
Ojajaj.
No słabo było, także no nie wiem, czy ty jakiś market.
Poradzimy sobie.
Wiesz co, mama dzisiaj ma przywieźć tabletki do zmywarki. A co ty jeszcze potrzebujesz?
Do pralki nie trzeba tabletek tam? Do tamtej pralki?
A to nie wiem, chyba nie.
No dobra.
Nie wiem. Dobra, ja idę do apteki.
To może te rzeczy, co ja ręcznie wybiorę, te co ona użyła, te piżamy i ten.
Wiesz co, na razie to mamy zapas. Więc... I ja już wyszykowana, nagrałam wam nawet roleczkę z szykowania. Mam tutaj sukienkę Mi Complete. Kostium mam z Merlin. I idę, i idę. Zabieram moje graty i się wybieram do moich. Także miłego odpoczynku dla nas.
Zobaczcie, jaka jest super siłownia. Naprawdę są wszystkie ciężarki. Różne rozmiary. Ja, ile jest w ogóle urządzeń. To jest hit. Ławeczka do wyciskania. Jutro tutaj wpadam. Ale fajnie i całość tu przeszklona. Nie no, naprawdę to jest magia. W ogóle marzenie mieć <laughs> taką siłownię u siebie w domu. Coś pięknego. Tu mamy oczywiście WC i szatnię do przebrania się. O, sztosik. Naprawdę. Pięknie. Ale tu jest, słuchajcie, raj dla dzieci. Ja się bujam tutaj, bo córa lata. Uuu, uuu. Leżymy na takim dmuchanym tym.
Super jest. Ja mogłabym to w domu tak mieć.
Tak?
No super.
Bujają te fale. Uuu.
Ale super! Ekstra. Mogłabym tak leżeć i leżeć.
A opowiedz o twojej koleżance właśnie. Jak jej się kiedyś w domu rozwaliło, nie?
Mojej koleżance kiedyś pękło łóżko wodne w domu. Widzę cię, rybo! I słuchajcie, miała całe mieszkanie zalane. To było ileś tam, nie wiem, ile set litrów.
Ale śmiesznie wyglądasz z tym tygryskiem z tyłu.
1000 litrów?
Idziemy na plażę. Na plażę! Jesteś szczęśliwa, że idziesz na plażę?
Kocham polskie morze.
Wow, jak tu jest biało. I czysto.
Pięknie jest. O Jezus, jak tu świeci słonko.
Świetnie jest, jest pięknie. Polskie morze to jest to.
Mi trochę zimno, ja myślałem, że to będzie 30 stopni.
No ale jest godzina 19.
<laughs>
To co ty oczekujesz? Jest fajnie.
A, fajnie jest.